Jeśli zignorujesz ten film, szatan odniesie zwycięstwo. Jeśli jesteś prawdziwym chrześcijaninem, proszę, obejrzyj go do końca. Na świecie dzieje się coraz więcej zła. Wojna wisi na włosku, kataklizmy nie ustają, a ludzie żyją w grzechu, nieprawości i rozwiązłości. Szatan używa wszelkich środków, by zwodzić ludzkie serca. Proroctwa biblijne wypełniają się na naszych oczach. A ty, tak, właśnie ty, jesteś tym, kogo Pan Jezus dziś woła. Posłuchaj, jak sam Bóg mówi do ciebie. Nadeszły dni ostateczne i kraje na całym świecie ogarnęło wrzenie. Wszędzie wokół panuje polityczny chaos i zdarzają się przypadki głodu, zarazy, powodzie i susze. W świecie człowieka następuje katastrofa, a niebiosa również zesłały mu nieszczęście. Są to oznaki dni ostatecznych. Ludziom jednak wydaje się, że to świat pełen wesołości i splendoru. Świat staje się coraz bardziej efektowny i ponętny. Lgną do niego serca wszystkich ludzi, a wielu spośród nich wpada w sidła i nie jest w stanie się z tego świata wywikłać. Wielkie rzesze dadzą się sprowadzić na manowce tym, którzy trudnią się oszustwem i magią. Jeśli nie dążysz do osiągnięcia postępu, brak ci aspiracji i nie zakorzeniłeś się w prawdziwej drodze, zostaniesz zmieciony przez falę zła. Tak, szatan właśnie tego chce, byś nie myślał, nie czytał Bożych słów, nie odpowiadał na Boże wezwanie. On zatrzymuje cię przez rozrywki, pieniądze, zmęczenie, wątpliwości, a nawet wymówki w stylu jeszcze poczekam. Ale zapamiętaj, to, że widzisz ten post, to nie przypadek. Właśnie teraz podejmujesz decyzję, od której zależy wieczność twoja i twojej rodziny. Zapraszamy cię z całego serca do bezpłatnej grupy studiowania Słowa Bożego. Działaj teraz. Dołącz do mojej grupy na WhatsApp, link na profilu. Codziennie słuchaj Bożego głosu i czuwaj, by być gotowym na powrót Pana. Napisz w komentarzu Amen, by szatan zobaczył, że stoisz po stronie Boga. Udostępnij ten post tym, którzy jeszcze nie zdążyli uwierzyć w Jezusa. Może właśnie Twoje działanie da im szansę. Bóg widzi Twoje dobre uczynki, aniołowie już działają. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę.